Witamy Cię serdecznie na naszym kanale. Dziś temat bardzo praktyczny i bardzo ewangeliczny. Odpowiemy sobie na pytanie, jak nie zgadzać się na zło i pilnować swoich granic, nie tracąc przy tym ducha miłości. Zobaczymy, jak mądrze mówić nie, bez poczucia winy i w zgodzie z nauką Jezusa Chrystusa. Bo Jezus był pełen miłości, ale i stanowczości, szczególnie wobec manipulacji i zakłamania. Po pierwsze, co gdybym ci powiedział, że mówienie nie to odpowiedzialność, nie egoizm? Wielu ludzi wierzących boi się odmawiać, bo nie chcą być postrzegani jako niegrzeczni, zimni czy egoistyczni. Ale prawda jest taka, że mówienie nie to forma odpowiedzialności za siebie, za swoją wiarę i za dobro, które chcemy chronić. Wyraźne granice to nie brak miłości, to jej forma. To też sprzeciw wobec zła, manipulacji, przemocy czy niesprawiedliwości. Po drugie, masz prawo nie tłumaczyć się każdemu. To bardzo ważna zasada. Masz prawo odmówić bez poczucia winy i bez wyjaśnień. Nie jesteś zobowiązany do usprawiedliwiania każdej swojej decyzji, zwłaszcza jeśli kierujesz się sumieniem. Gdy Jezus przyszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu, pytając, jakim prawem to czynisz i kto ci dał tę władzę? Jezus im odpowiedział, ja też zadam wam jedno pytanie. Jeśli odpowiecie mi na nie, i ja powiem wam, jakim prawem to czynię. I odpowiedzieli Jezusowi, nie wiemy. On również im rzekł, to i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Twoja odmowa może być pełna pokoju, a jednocześnie stanowcza. I to wystarczy. Po trzecie, mów prawdę bez ataku i bez uległości. Zdrowe relacje wymagają szczerości, ale też szacunku. Nie chodzi o to, żeby walczyć z ludźmi, ale by komunikować się uczciwie, bez agresji, ale i bez uległości. To jest właśnie postawa dojrzałej miłości. Miłość nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Mogę powiedzieć, nie zgadzam się z tym, co robisz, ale jednocześnie nie przestawać kochać człowieka. Tak postępował Jezus, stanowczy wobec grzechu, a pełen miłosierdzia wobec grzesznika. Po czwarte, naucz się rozpoznawać manipulacje i nie daj się wciągać w gry. Zdarza się, że ktoś używa gniewu, cichego szantażu, wywoływania poczucia winy, żeby wymusić na nas zgodę.
Dlatego tak ważne jest, by rozpoznawać mechanizmy manipulacyjne i nie dawać się w nie wciągać. Jezus nie pozwalał sobą manipulować. Gdy próbowano go złapać w pułapki słowne, odpowiadał mądrze i spokojnie, bez emocjonalnych reakcji. Pamiętamy, jak faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby go podchwycić w mowie. Rzekli więc do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu mnie wystawiacie na próbę, obłudnicy? Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Zamiast dawać się wciągać w cudze gry, zatrzymaj się, oddychaj. Na przykład mów spokojnym głosem: rozumiem, że masz inne zdanie, ja jednak myślę inaczej. Po piąte, miej odwagę bycia sobą w Chrystusie. Masz prawo być sobą. Nie musisz się naginać, dopasowywać do oczekiwań wszystkich dookoła. Twoja wartość nie zależy od tego, ile osób cię akceptuje, tylko od tego, czy trwasz w prawdzie i w Chrystusie. Nie wstydź się swojej wiary, nawet jak jest wyśmiewana przez innych. Jezus mówi: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jeśli masz w sercu pokój, że postępujesz uczciwie i zgodnie z sumieniem, nie musisz szukać aprobaty u ludzi. Pamiętaj, stawianie granic to nie tylko zdrowie psychiczne, ale i duchowe, bo tylko w prawdzie i wolności możemy naprawdę kochać. Z Panem Bogiem.